Dobry wieczór, dobry wieczór. Łukasz z tej strony jak zwykle. Moi drodzy, przed Wami masełko otrzymane za naklejki oczywiście z Biedronki. Według mnie ta maskotka najlepsza z całej serii, gdyż może służyć jako poduszeczka małemu dziecku również. To jeszcze musimy tutaj ściągnąć. No, któż nie słyszał o, słuchajcie, tych świeżakach i innych z Biedronki za naklejki. Tak, zbieramy to też. Moi drodzy, witam. Tak, dzisiaj ciekawostka, moi drodzy. Otóż, co wyznacza, słuchajcie, czas pracy? Co jest takim wyznacznikiem czasu pracy? No cóż, na pewno w waszej pracy jest to 8 godzin, gdyż jest to taka umowna, moi drodzy, w Europie i no, nie wiem, czy na świecie, ale pewnie tak, że po 8 godzin człowiek jest w stanie pracować wydajnie, a po 8 godzinach ta wydajność spada, prawda? No i człowiek czuje się zmęczony, zniechęcony, nie chce mu się, więc umownie stwierdzono, że 8 godzin i do domu. Wiem, że we Francji w niektórych tam regionach jest to 6 godzin. W ogóle Francuzi najmniej w Europie pracują. W innych państwach jest też taki system pracy od poniedziałku do czwartku. W Polsce niedawno chciano też to wprowadzić, no ale mniejsza z tym. Pewnie wasz kierownik ustala wam grafik, prawda, powiedzmy od 6 do 14, od 8 do 16 i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, ale w zamierzchłych czasach wyglądało to zupełnie inaczej. Zaraz wam powiem, o co chodzi i pokażę wam księżyc. <laughs> Co tu księżyc ma do tego, ktoś by powiedział, prawda? A ma, a ma. Powiem wam, czytałem kiedyś, to było 90 chyba 7 rok, jakoś tak, taką książkę. To w ogóle była moja pierwsza, jedna z moich pierwszych książek polecona przez kolegę. Korzenie nazywa się ta książka, autora niestety nie pamiętam. Korzenie, zaraz wam się to wyświetli, bo wrzucę wam tutaj obrazek. Duża kniga, moi drodzy, duża książka. Wtedy dosyć słono kosztowała, ale myśmy sobie ją pożyczali. Bardzo długo mi <laughs> zajęło przeczytanie jej, ale wracałem do niej i dużo rzeczy ciekawych się dowiedziałem. Opowiada ona o niewolnictwie, słuchajcie, ale nie całej historii niewolnictwa, gdzie sięga one nawet starożytności, odkąd człowiek tylko, słuchajcie, miał jakąś władzę czy coś, no to niestety ludzie trafiali w niewolę. No ale tutaj chodzi o Afroamerykaninów i Holendrów, którzy sprowadzali ich do Stanów Zjednoczonych na statkach w okrutnych warunkach. Większość takich ludzi nie docierało w ogóle na miejsce. Porywano kobiety, dzieci, starców i tak dalej. Ale niestety czasami same plemiona Sprzedawali swoich ludzi, moi drodzy. Trafiali oni na statki, później do Ameryki, no w różne części, ale ja tutaj mówię o polach, moi drodzy, plantacjach, tak się to wymawia prawidłowo, bawełny, moi drodzy. Co to ma wspólnego z trybem pracy? No otóż tryb pracy kiedyś wyznaczał dzień. I tu mówimy tam regiony, wiecie, Virginia i tak dalej, gdzie ta bawełna najlepiej rosła, gdzie ją uprawiano. No i moi drodzy, właśnie tryb dnia i o co chodzi z tym księżycem. No kiedyś nie było tak, że 8 godzin i do domu. Niestety niewolnik pracował ciężko do końca życia, za darmo. Musiał to robić i jego dzieci później. I to wyglądało tak, moi drodzy. To jest opisane w tej książce. To jest w ogóle bardzo szczegółowo opisane, co, jak, ten transporty, jak wyglądały i w ogóle. No i właśnie tryb dnia, w skrócie wam powiem, był prosty, moi drodzy. Nie było grafiku ani nic takiego, po prostu. Słońce wschodziło, do roboty, zachodziło, do domu. Ale nie do domu, słuchajcie, tak, że wiecie, no tylko na jakiejś starej pryczy coś zjeść, spać i znowu na pole. I słuchajcie, każdy dzień od rana do wieczora, jak tylko było widno, no bo wtedy można było zbierać tą bawełnę. Wydajność takiej pracy była olbrzymia, moi drodzy. No niestety nieszczęśnicy nie mieli swojego życia, a często byli <laughs> bici. No nie chcę się tak rozgadywać, ale polecam wam tą książkę Korzenie. W każdym bądź razie tak tryb pracy wyznaczała, słuchajcie, pogoda też. No jak lało, czy tam jakiś huragan był, no to nie szli ci ludzie na pole, ale nie przez to, żeby im nie było za dobrze, tylko po prostu, żeby się nie rozchorowali, albo żeby ich tam tornado nie porwało, wiecie. No bo to strata niewolnika zawsze była. Okrutne czasy, ale tak było i wtedy, <laughs> słuchajcie, co najgorsza, uważano, że to jest normalne, prawda? No ale przypominam, że czarnoskórzy wtedy nie byli traktowani jako ludzie, tylko zwierzęta. A co ciekawostka, w latach, do lat, słuchajcie, 70. jeszcze aborygeni, do lat 70. aborygeni byli traktowani jako flora i fauna w Australii. No to niesamowite, nie chcę aż się w to wierzyć, prawda? Ale tak było. Tryb dnia czarnoskórego, słuchajcie, Afroamerykanina wyglądał tak. Wschodzi słońce, zachodzi spać, wschodzi do roboty, zachodzi, koniec roboty. Ale właśnie o tym dzisiaj mowa. Był jeden wyjątek, który często powodował, że ci ludzie nawet umierali z wykończenia po ciężkiej pracy w słońcu, a przypominam, tam w tych regionach to nie było tak, że słońce wschodziło tam, słuchajcie, o 9 rano, tylko 5, 4, i do wieczora do 22, 23. Także oni mieli tryb pracy po 14 godzin i więcej, ale coś wam teraz pokażę, do czego ja nawiązuję w ogóle. I to jest, słuchajcie, niesamowity fakt. Założę się, że 99% z was o tym nie słyszało. Otóż mamy coś takiego jak superksiężyc, który jest dzisiaj na niebie. Jest to pełnia i jest on wyjątkowo oświetlony, poprzez słońce oczywiście. Tutaj tego nie zobaczycie u mnie na placu, ale jest naprawdę widno. No ja tutaj wszystko widzę i to dosyć wyraźnie. Kamera tego nie odda, ponieważ wiadomo, jak obiektyw reaguje na ciemno, ale no naprawdę wszystko widać. Nie jak w dzień, ale no widzę wszystko. Tak, nawet kluczek gdzieś tu stracił, to spokojnie znajdę. Wszystko widać przez ten właśnie, słuchajcie, superksiężyc. Gdyż jest to taka anomalia, tu mam okno zaparowane, anomalia, która występuje rzadko, ale występuje, nie jest jakaś niezwykła, świeci niesamowicie. I to, moi drodzy, oznaczało dla osób czarnoskórych właśnie często tragedię, no niemal wyrok śmierci, ponieważ jak tak się działo, musieli oni wyjść na plantację, na pole, albo z niej w ogóle nie schodzić, moi drodzy, bo w nocy było widno. Przypominam, to były lata, słuchajcie, wiek XIX, XVIII, XVII, XVI, więc początki, koniec XVI wieku. No, najbardziej to rozkwitło w XVIII wieku. No, nie było, słuchajcie, halogenów i tak dalej, więc oni mogli odpocząć w nocy, bo nie widzieli. Ale jak był super księżyc, tak jak dzisiaj, zobaczcie sobie na swoim niebie dzisiaj, oznaczało to niestety, że musieli pracować całą noc, no bo widzieli, co robią. I to dla niektórych było naprawdę wyrokiem śmierci, gdyż byli oni już wykończeni i często nadmierna taka praca niektórych doprowadzała do śmierci. I wyobrażacie sobie coś takiego, że taki super księżyc, taki jasny księżyc powodował u niektórych śmierć. No coś niebywałego, prawda? Ale to jest taka ciekawostka historyczna. Chciałem wam to dzisiaj przedstawić. Korzenie. Polecam tą książkę tak na marginesie. Słuchajcie, jutro znowu film, ale już taki bardziej konkretny vlog. Ja chwilowo miałem dużo zajęć w pracy i tak dalej, tutaj w domu też, na podwórku u siebie, więc nie było czasu.
No, ale jutro, od jutra myślę, że już takie daily vlogi wrócą. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam osoby nowe, które się tu pojawiły. No i zazwyczaj są konkretne rzeczy, no, na tych live chatach też, no ale ostatni tydzień to był taki dosyć intensywny w moim życiu. Pozdrowionka, dzięki, że jesteście, dzięki, że jesteśmy. No i wiecie, jak zawsze widzę taki jasny księżyc, to sobie pomyślę o tych nieszczęsnych ludziach, którzy musieli w nocy ich zasuwać po całym dniu pracy na słońcu. Dzięki Bogu tamte czasy już minęły i mam nadzieję nigdy, nigdy nie powrócą, bo traktowanie człowieka, słuchajcie, jak zwierzęcia to było coś szaleńczego. No ale George, pan Washington skończył z tym, prawda? Później północ, południe, wojna i tyle. A co ciekawe, o, jeszcze jedna ciekawostka. Słuchajcie, południe, niewolnictwo nadal miało się dobrze podczas tej wojny północ-południe. I co ciekawe, moi drodzy, czarnoskórzy w niewoli na południu nie chcieli, słuchajcie, nie chcieli wygrania poprzez tą stronę Waszyngtona, wygrania wojny przez nich, ponieważ chcieli zostać w tych łańcuchach. To ciekawostka, tak, na południu czarni, większość z nich chciała zostać u pana na plantacji i tak dalej. Dlaczego? Ponieważ bali się, że jak dostaną wolność, a nie mają nic, no to nikt ich nie przyjmie albo po prostu no, stracą dach nad głową. To też takie no, niezwykłe, ale tak właśnie było. A może to tylko propaganda, ale wydaje mi się, że po części to prawda. Po części to prawda. Pozdrawiam, ale się rozgadałem. Kurczę, miałem o tym super księżycu tylko powiedzieć. Trzymajcie się, dzięki. Cześć.